A więc hej wszystkim, z tej strony Ari. Dzisiaj chciałabym Was powitać trochę w innej formie, ponieważ jest to film, no, który sporo z Was dosyć prosiło, tak więc mam nadzieję, że Wam się spodoba i zapraszam Was do obejrzenia, jak powstaje moje realistyczne S S O. A więc ja zazwyczaj na początku zaglądam do stosu moich papierków odnośnie filmów na YouTubie i wiem, że jest tego dość sporo, niepoukładanych, ale zaglądam tam i wybieram sobie z mojego grafiku i też rozpiski pomysłów na tę serię temat, który mam ochotę akurat nagrać. Następnie zaczynam sobie rozpisywać w punktach, co chcę poruszyć w tym filmie, jakie sceny chcę nagrać i co zaprezentować. Następnie wchodzę na S S O, aby przygotować sobie ustawienie koni w stajni, outfit i tego typu rzeczy. Później zabieram się za nagranie scen potrzebnych do odcinka.
Następnie zbieram wszystkie pliki w jedno miejsce, czyli po prostu wybieram sobie folder i tam wkładam wszystko, co potrzebuję do montażu danego filmu. Po otworzeniu programu do montowania, w tym przypadku Filmory, i zimportowaniu sobie plików, zabieram się za montaż. Na samym końcu pod gotowy film podkładam głos, choć robię to czasami też w trakcie. I przepraszam Was, że tak macham rękami, ale ja tak robię zawsze <laughs> przed monitorem. A więc w tym odcineczku to byłoby już na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, ponieważ robiłam go specjalnie na Waszą prośbę, gdyż dużo osób prosiło o poradnik, jak nagrywać realistyczne S S O, więc w ten sposób możecie też to odebrać. Jeszcze raz mam nadzieję, że film Wam się podobał. Do następnego i pa pa!